Dzień dobry, jesteśmy w kwaterze Alwy. Nigdzie dalej mi nie da wyjść, bo dosłownie dziesięć minut przerwy i pada, i pada, i pada, i pada i nas chce utopić. Wszystkie plagi egipskie, jak ja to mówię, nam, sadownikom, to nie zaszkodzi. No my jesteśmy jeszcze w tak komfortowej sytuacji, że sadownictwo jest jedną z najlepszych gałęzi rolnictwa. Ale popatrzeć to, co się dzieje ze zbożem. Rzepak już się wysypał, zboża nie mogą skosić. Był protest Michała Agrounii. No i co? Jak oni traktują tych rolników? Nikt nawet nie przyjechał. Mają to w czterech literach. Dzisiaj rano Puda powiedział, że najlepiej to wyzywać kogoś. Bardzo skrytykował to zachowanie. No to i kłam, kłamią wszyscy w koło, że dają jakieś pieniądze na utylizację tych świń, na S F. A tak naprawdę to nic nie robią. Przecież nikt sobie z palca tego nie wyssał. Także my, sadownicy, jeszcze jesteśmy w tak komfortowej sytuacji, że jakoś te owoce się sprzedaje i myślę, że my tu nie mamy powodów do narzekań, ale ci producenci trzody chlewnej, ci co mają zboża, nie mogą zebrać. Jabłko na, na mokro można zebrać do skrzyni, nic mu się nie dzieje, tylko wcześniej trzeba troszeczkę e, przypilnować z ochroną, żeby nie, żeby nie wdał się nam jakiś parch przychowalniczy, czyli kaptan do samego końca. Zaraz właśnie jadę do sklepu, troszeczkę kaptaniku kupię, zrobić zabieg, jak się tylko wypogodzi. Do tego chlorek, chlorek wapnia sześć kilo, nie zwiększam na razie. No i mówię, no my jako sadownicy jeszcze mamy z wszystkich, z całej tej branży rolniczej najlepiej i nie ma co tutaj narzekać. Co do zbiorów owoców, nie wiem, ale dochodzą mnie informacje, że na granicy są duże problemy z przekroczeniem Ukraińców i jakieś testy im wymyślają covidowe, paszporty covidowe, szczepienia obowiązkowe. Także to też będzie odstraszało, żeby tu przyjechać i zbierać te owoce. Fakt jest taki, że pracownicy z Ukrainy nie zarobili na wiśniach, nie zarobili na czereśniach, na truskawkę trochę przyjechali, na borówce też jest słabo, no bo pada.
No i myślę, że na te jabłka będą przyjeżdżać, będą przyjeżdżać, będą chcieli no, zarobić na to życie. W końcu muszą, muszą za, za coś żyć. Do tej pory na truskawce, na czereśni to tych Ukraińców było bardzo dużo, pozarabiali pieniędzy. No i w te jabłka to tak niekoniecznie chcieli przyjeżdżać, ale w tym roku to się zmieni. Myślę, że pracowników będzie bardzo dużo. Rok zapowiada się u mnie na poziomie taki sam jak, jak poprzedni. Mm, jakieś tam prognozy yy, podawali. trzy miliony siedemset guz. Wapa się poprawił cztery miliony siedemnaście. Także nie wiem, skąd im to wychodzi. Coraz więcej. Niedługo to do sześciu baniek dobijemy, ale to i tak to nie ma żadnego znaczenia. To dopiero jeżeli schowamy do komór, będziemy mogli coś, cokolwiek liczyć, a nie teraz. Na drzewie niby wydaje się, że tych jabłek troszeczkę wisi, zaczynamy podchodzić do, do drzewa i się okazuje, że tych kilogramów jest, jest mało, bo te jabłka są tylko po zewnątrz. Tu akurat jest alwa młoda, ona bardzo mocno y, zawiązała, z czego jestem, no, jestem zdumiony, że takie malutkie drzewka, a tutaj full towaru. Nie wiem, ile tu może być, nie wiem. No to jest siedemset drzewek. Myślę, że około dziesięciu, nie no, siedem ton powinno być. siedem ton powinno być. No zobaczymy, jaki sypnie plon. Bym poszedł do gali, pokazał wam, jak fajnie gala rośnie, ale na razie mówię, cały czas pada. No i widzicie, jak to, jak to fajnie wy-, wygląda. Wzrost już prawie ustał, gdzieniegdzie jeszcze są młode listki, ale ogólnie to już jest co do, co do jakości tych jabłek. Nie mam co, co narzekać, bo naprawdę są ładne. Jeżeli się dobrze mi sprawdzi w przechowywaniu, no to myślę, że ją dosadzę, bo widzę, że to jest plenna odmiana. Jest rozmiarówka, bo to jest płaskie jak U F O. Co do mączniaka, no to jest podatna. Na parcha tak średnio. No i zobaczymy. Dobra, ja idę do domu, jadę do aktywu kupić kaptanu chlorku i myślę, że koło poniedziałku trzeba zrobić znów zabieg. Pozdrawiam.